Jesteśmy na trzydniowym turnieju Bell Sport w Zakopanem z rocznikiem dwa tysiące trzynaście. Trzy dni grania z topowymi akademiami z całej Polski. Po pierwszym dniu udało się awansować do grupy złotej, gdzie będziemy mieli możliwość zmierzyć się z ekstraklasowymi akademiami, takimi jak Śląsk Wrocław, Jagiellonia Białystok. Jest to znakomita okazja dla takich dzieciaków na usamodzielnienie się. Dla większości jest to pierwszy wyjazd, nocowanie poza domem.
Bunio, jak wejdziesz też, Lenka, trzymajmy się swojej strony. Norbi, Natan, ok? Jeden rozchodzi, jeden zostaje, normalnie. Dobra? Krzyk Norbi.
Kto wygra mecz? Stal!
Pierwszy dzień mieliśmy możliwość mierzyć się z Podhale, Nowy Targ, Korona Kielce, Górnik Zabrze, Delta Warszawa, Dunajec. Udało nam się zwyciężyć w czterech z tych pięciu pojedynków. W jednym meczu zremisowaliśmy, awansowaliśmy do grupy złotej. W sobotę i w niedzielę będziemy rozgrywali mecze z takimi akademiami jak Śląsk Wrocław, Barça Akademii, Jagiellonia Białystok.
Zabierasz i jedziesz, dawaj Wojti, dawaj, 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 praca!
Poza aspektami sportowymi na boisku planujemy też e, wspólne spędzanie czasu niezwiązane z piłką nożną, czyli na przykład wyjazd kolejką na Gubałówkę, skocznia narciarska, trupówki, gdzie dzieci będą mogły wspólnie spędzić czas, zintegrować się, tak aby ten ich pierwszy wyjazd, pierwsze nocowanie poza domem zapamiętali na długo.
O tam, tam. My tam byli. Kto wygra mecz? Stal!